Hej, witajcie! Przyszła pora na kolejne Mythbusters, czyli testowanie przeróżnych interakcji nowego bohatera z obecnymi. Czy pociski platformy można odbić? Czy przyciągniemy mecha na autodestrukcji? Nie wszystko jest takie oczywiste, dlatego dziś postaram się przedstawić, jak działają skille życiodawcy z innymi zdolnościami. Powinno być ciekawie. To zapraszam do subskrypcji i zaczynamy. Burzyciel. Czy przyciągając go w trakcie kafara kompletnie przerywamy mu skilla, czy dokończy po przyciągnięciu?
You're better off with me.
Pomocna dłoń kompletnie przerywa kafar, więc można komuś przeszkodzić w wykonaniu akcji. Za to kafar wyrwie się z przyciągnięcia. Zastanawiałem się też, czy przyciągany gracz będzie po drodze niszczyć miny, czy przez nie przeniknie.
You're better off with me.
Ale sprawdźmy też, czy przyciągany gracz przeniknie przez innych.
Come here, will you?
Już mniej więcej wiadomo, jak to działa. Jeszcze kilka testów i na końcu podsumujemy funkcjonowanie pomocnej dłoni. D.Va. Czy matryca zje nasiono, z którego wyrasta platforma?
Time for spring.
Tak samo jak chwyt Sigmy czy kręciołek Orisy. Wychodzi na to, że to nie jest projectile, tylko obiekt, coś jak wieżyczka Torbjorna, która dopiero leci, by się rozstawić. Okej, a czy jesteśmy w stanie przyciągnąć mecha w trakcie jego autodestrukcji?
Activating self-destruct sequence.
Nie, a szkoda, bo niezłe zagrania by powstały. Choć jak bohaterka naciska Q, to możemy momentalnie przyciągnąć Divę, co wyskoczyła z mecha. Natomiast jak nowy mech jest przywoływany, to nic nie możemy zrobić. Podobnie z platformą. Niestety rzucona pod nogi wybuchającego mecha nie uruchomi się, ale spoko, wystarczy, że D.Va aktywuje i wtedy, kto wie, można zaskoczyć tych, co stoją na high groundzie. Doomfist. Czy można użyć platformy jako swoistej parasolki i ukryć się pod nią, gdy pięść zagłady ultuje?
Time for spring.
Meteor strike! Pursued and
O cholera, tego się nie spodziewałem, ale doszedłem do wniosku, iż to było do przewidzenia. Otóż Doomfist nie zeskakuje z nieba, to tylko animacja. Tak naprawdę on cały czas jest na ziemi. Jednak to jeszcze nie koniec. Otóż pięść zagłady w trakcie ultowania może wejść w drugi tryb służący do zmieniania poziomu. Wtedy, wybierając miejsce lądowania, superzdolność wykryje platformę i na niej wylądujemy. Królowa Junkertown. Czy platforma zdąży podnieść wrogą królową tak, by jej ult przeleciał nad nami?
Up and at 'em.
Time for the reckoning!
Ha, jest gorzej niż myślałem. Platforma nawet nie zareagowała. Myślałem, że podniesie królową, ale zbyt słabo, by to coś dało. No dobra, a teraz to. Generalnie możemy przyciągać naszego Reinhardta, gdy szarżuje i to kompletnie przerywa zdolność. Aż takiej tragedii wtedy nie ma, ale czy da się przyciągnąć ultującą królową? Przecież możemy przerwać całą superzdolność.
Let's take him to the wasteland!
I have you.
Uff, jak widzieliście, w ogóle nie widać zaznaczenia, więc nie da się przyciągnąć. Oj, widać, że było sporo kombinowania w trakcie tworzenia bohatera, kiedy można, a kiedy nie można przyciągać. No i taka mała dygresja. To, co teraz słuchacie, to jest to, co pisałem w trakcie faktycznych testów, gdy po raz pierwszy sprawdzałem interakcję. O wielu rzeczach nie miałem pojęcia, dlatego zapisuję moją reakcję w scenariuszu. Orisa. Zastanawiało mnie, z jakich powodów nie mogliśmy przyciągnąć ultującej królowej. Dlatego by nie trollować? Zobaczmy, jak z Orisą i z jej superzdolnością.
Meet your fate.
Come here, will you?
Okej, też jest wyłączone zaznaczenie. Cholercia, a szkoda, bo fajne kombosy można by robić. Ale wiadomo, duży potencjał trollowania. Zatem można przed startem ulta przyciągnąć we wrogów. Ramattra. Czy spowolnienie aktywuje się na platformie?
Take everything from them.
Up you go.
Tak, i całkiem fajnie to wygląda. Potem więcej będzie o umiejętnościach, które stawiamy na ziemi. Reinhardt. Wiadomo, możemy kogoś uratować z szarży i z szarżą kontra platforma, podobnie jak z ultem królowej. A nie, zaraz. Jednak platforma jest aktywowana. Oczywiście w żaden sposób nie podnosi Reinhardta, ale jednak. Zastanawia mnie, czemu królowa na superzdolności nie aktywuje, a szarża już tak. Może Junker Queen za szybka? Sigma. Zgodnie z przewidywaniami, przyciągnięcie kompletnie usuwa z kogoś efekt ulta Sigmy. Wieprzu. Wiadomo, uwolnimy z haka, albo hak odbije się od przyciąganej osoby. Winston. Od samego początku zastanawiało mnie to, czy kolejność jest ważna. Powiedzmy, rozstawimy urządzenie Winstona na ziemi i wtedy pojawi się platforma, lub umieszczenie urządzenia na gotowej platformie. Czy w obu przypadkach bańka Winstona przemieści się wraz z windą?
Lots more options from above.
Barrier activated.
Time for spring.
Better up high, isn't it?
O, ciekawe! Rzucenie platformy na rozstawione urządzenie przemieszcza je na siebie. Dlaczego byłem tego ciekaw? Ponieważ u Ramatry jest inaczej. Spowolnienie rzucone na platformę jest na niej, dlatego aktywacja windy podnosi spowolnienie. Ale umieszczenie platformy na aktywne spowolnienie już tu nie działa. A w trakcie filmu wykonamy identyczny test u innych bohaterów. Zarya. Oczywiście przyciągnięcie uratuje z Gravitona. Ale teraz mamy interesującą kwestię. Czy wyciągniemy kogoś platformą? Czy Graviton razem z windą się przemieści?
Огонь по готовности!
Up and at 'em.
No i git, tak jak u Ramatry, Graviton zostaje na danej powierzchni. A co gdyby Graviton wylądował na platformie?
Огонь по готовности!
Better up high, isn't it?
Wszystko się zgadza. Ale teraz kolejna zagwozdka z tej samej kategorii. Czy leczenie żołnierza 76 wskoczy na platformę, gdy najpierw je rozstawimy, a dopiero potem pojawi się winda?
Enjoying the view?
Come get healed.
Time for spring. Up you go.
O kurde, to rzeczywiście się zdziwiłem. I Winston, i żołnierz stawiają urządzenie, które coś emituje. Czemu jedno jest podnoszone, a drugie nie? No, napiszę do Blizzarda. Bastion. Podobna kwestia do tego, co u Doomfista. Czy platforma może posłużyć jako parasolka chroniąca przed ultem Bastiona? Tak, bowiem tutaj rzeczywiście z nieba spada fizyczny pocisk, który zatrzymuje się na windzie. Genji. Wiadomo, nie może odbić platformy. Ale co się stanie z odbitym leczeniem?
Show me what you're made of.
To jest interesujące. Genji rzeczywiście odbił pocisk i leczenie zmieniło jakby strony konfliktu. Jednak pocisk nadal poleciał w kierunku pierwotnego celu, po prostu nie uleczył. Blizzard wytłumaczył, dlaczego tak jest. Na chwilę obecną nie mają gotowej technologii, ale celem jest to, by Genji nie odbijał leczenia życiodawcy tak, by mógł uleczyć kogoś w swojej drużynie, tylko uzdrowi sam siebie. A do tego czasu pocisk praktycznie rzecz biorąc znika. Hanzo, czy wróg, który ma w sobie strzałę soniczną, pozbędzie się jej po przyciągnięciu, czy zostanie?
I'll find them.
Interesujące, strzała soniczna zostaje do samego końca, więc jakby nie patrzeć, Wifeleaver może sprawić, że większa część jego drużyny znajdzie się pod efektem strzały sonicznej. Mei, oj, tutaj to będzie. Czy możemy postawić platformę na ścianie?
有本事就翻过去！
Need a lift?
Nie. Bardzo ciekawe dlaczego. Sprawdzałem z Torbjornem i można rozstawić wieżyczkę na ścianie Mei. Nie ześlizguje się. Podejrzewam, że to nie jest niedopatrzenie czy coś, lecz świadoma decyzja. Platforma ma swoją określoną wysokość, natomiast ściana Mei mogłaby pomóc dostać się wyżej, niż twórcy zamierzali. To mogłaby być znaczna przesada. I jak widzicie, postawienie ściany na platformie powoduje, że nie można jej aktywować. Ale co jeśli zechcemy postawić ścianę na aktywnej platformie?
Up and at 'em.
拦住！
O cholercia, da się! Zatem moje przypuszczenia sprzed chwili były błędne. Nasiono platformy ześlizguje się ze ściany nie dlatego, że twórcy specjalnie tak zrobili, bo robiąc na odwrót i tak zyskujemy znacznie większą wysokość, na jedno wychodzi. Możliwe, że przeoczenie, dlatego o tym też napiszę Blizzardowi. Okej, a czy można postawić drzewo na ścianie?
兵墙来喽！
Life protects life.
Nie, filary lodu od razu są niszczone. Ciekawe, ciekawe. Mei w kostce lodu podniesiemy windą, ale już jej nie przyciągniemy. A czy drzewo przerwie linię wzroku z wrogą zamiecią?
冻住，不许走！
Life protects life.
Tak, czyli warto zapamiętać. Sądzę, że zdarzą się takie sytuacje. Smuga. Co w sytuacji, gdy 3 sekundy przed użyciem powrotu znajdowaliśmy się na platformie, ale teraz ona już nie istnieje? Jak pamiętacie, w przeszłości takie sytuacje teleportowały smugę na koordynaty 000.
Back to the past.
Jak widzicie, smuga powróciła na miejsce, gdzie kiedyś stała winda. Sojourn. Podobna sytuacja co wcześniej. Czy ma znaczenie kolejność umieszczenia strzału zakłócającego i platformy?
Dodge this.
Lift your friends up, I always say.
O, tu jak widzicie, nawet rzucenie na platformę nic nie daje. Strzał zakłócający jest specyficzny, bowiem powierzchnia powoduje po prostu jego aktywację. Strzał do niczego nie przylega. A czy wślizg aktywuje platformę?
Lots more options from above.
Tak, ale podobnie jak z Reinhardtem, nic nam to nie da. I w sumie, jak się przypatrzycie, to nie jest tak, że Sojourn trochę się wzniesie i opada. Ona i Reinhardt jakby się teleportują z lekko podwyższonej platformy z powrotem na ziemię. Sombra. To jest bardzo ciekawe. Bohaterka może namierzyć platformę i ją zhakować. Dopiero teraz się o tym dowiedziałem. Wtedy nie można jej aktywować. Natomiast gdy zhakujemy aktywną platformę, wtedy ona opada i po wylądowaniu rozwala się. Ciekawe. No dobra, to jak z EMP?
Apagando las luces.
No, tu się nie zgadzam. Jak widzicie, EMP momentalnie zniszczyło platformę. Nie zabrało jej 40% zdrowia. Tak nie powinno być. Wszystko wskazuje na to, że platforma jest jak inne urządzenia, tak jak wieżyczka Torbjorna. Można je zhakować, a EMP nie tylko wyłącza na kilka sekund, również zabiera te 40% wytrzymałości. Totalnie tak powinno działać z windą. To też napiszę twórcom. A jak z drzewem? Zhakujemy je?
ชีวิตปกป้องชีวิต
Nie, nie wyłączymy go zwykłą umiejętnością. Za to EMP zrobi coś znacznie gorszego.
ชีวิตปกป้องชีวิต ให้ตาย
Apagando las luces.
Nie zabiera 40% wytrzymałości drzewa, po prostu kompletnie je niszczy. Oj, to może być przesada. Moim zdaniem drzewo powinno być nieaktywne na kilka sekund, ale wtedy nadal by służyło jako osłona. Symmetra. Rzucenie wieżyczek na platformę wiadomo jak działa, a na odwrót platforma na wieżyczki, które już są na ziemi.
Time for spring.
Nie, zostają na ziemi, ale zaraz, zaraz. Wieżyczki Symmetry namierzają wieżyczkę Torbjorna. To czemu nie strzelają w platformę? Przecież to też urządzenie, można je zhakować. Aj, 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 nie spodziewałem się takich niezgodności. Na koniec Symmetry. Czy teleporter wskoczy na platformę, gdy najpierw Symmetra rozstawi swoje urządzenie, a dopiero potem życiodawca?
I have opened the path.
Hop on. Better up high, isn't it?
Torbjorn. Wieżyczka rzucona na platformę działa zgodnie z oczekiwaniami, ale może chociaż tutaj rzucenie windy na istniejące urządzenie zadziała jak w przypadku bańki Winstona?
Up and at 'em. Enjoying the view?
O, i bardzo dobrze, już się obawiałem. Ale niestety wieżyczka nie targetuje wrogiej platformy. Pomyślałem sobie, że może dlatego, iż urządzenia, które zadają obrażenia, targetują tylko podobne sobie, ale jak widzicie, Turret również zaczyna atakować lampę Baptista. Wdowa. Jedyne co chciałem przetestować to, czy złapie się platformy. I tak, można. Żniwiarz. Co się stanie, gdy po wybraniu miejsca do teleportacji winda zniknie?
Climb aboard.
A bad omen comes.
O, spodziewałem się, że ten cień zostanie w miejscu, ale jednak powoli opada. Okej, ważny test. Czy możemy przyciągnąć ultującego żniwiarza?
Clearing the area.
Stay near, hmm?
Orisy się nie da, a Reapera już tak. Przecież w obu przypadkach mamy potencjał trollowania.
Podejrzewam, że nie ma tu ujednoliconej mechaniki dla samej potrzeby ujednolicenia, tylko twórcy ręcznie wybierali, gdzie lepiej by było przyciągnięcie, a gdzie lepiej by się nie dało. Powiedzmy, ult Orisy to przede wszystkim jedno porządne walnięcie, więc stracenie tego to masakra. Na dodatek Orisa ma dużo wytrzymałości oraz umocnienie, więc nie potrzebuje ratunku. Natomiast żniwiarz ciągle zadaje obrażenia, więc przyciągając go nie zmarnujemy mu kompletnie ulta, a jest on zdecydowanie bardziej podatny na obrażenia. Złomiarz. Znowu podobna sytuacja. Czy pułapka i mina wskoczą na platformę, gdy ona zostanie potem rzucona?
Time for spring. Better up high, isn't it?
No, mamy niezgodność i nie jestem w stanie odgadnąć, jaka zasada tym rządzi. Bańka Winstona wskakuje na platformę, tak samo wieżyczka Torbjorna, ale leczenie żołnierza czy mina złomiarza już nie. A właśnie urządzenia Junkrata tym bardziej powinny wskoczyć na platformę. No nie wiem. A co w sytuacji, jak ktoś wejdzie i na platformę, i w pułapkę?
This'll tickle their feet.
Time for spring.
Snap! Gotcha!
Zastanawiałem się, jak to będzie. Czy łańcuch się po prostu zerwie, czy jednak do końca będzie trzymał. I jak widzicie, opona nie aktywuje platformy, ale może jeździć po drzewie. Ana, czy przyciągnięcie oczyści z granatu biotycznego?
That must sting.
I have you.
Nie, o czym za momencik. Wcześniej wspominałem, że podsumujemy sobie, jak działa przyciąganie. Baptiste, rozstawienie matrycy na platformie. Czy podniesie się wraz z windą?
Light them up! Lots more options from above.
<laughs> Dobre. Co ciekawe, w tym momencie wrogi życiodawca może strollować, bo nasza drużyna wykorzysta ten potencjał. Ale wtedy Lifeweaver może po prostu zniszczyć platformę. Wtedy matryca spadnie, prawda?
Light them up! Up you go. Up and at 'em.
Co? Zostaje w powietrzu? Toż to bez sensu. Wszystko inne spada. Jeśli jest podnoszone, to i powinno spaść. A jak z polem nieśmiertelności? Spadnie? Zostanie? Czy w ogóle nie będzie podniesione?
Get in here! Enjoying the view?
No ta, lampa nie ląduje na stałe, ona po prostu się aktywuje po wylądowaniu, a potem zawisa w powietrzu. Lucio, jak pamiętacie, możemy przerwać kafar burzycielowi, nie walnie w ziemię. A Lucio swoim ultem również musi najpierw wylądować. To co się stanie, gdy w powietrzu go przyciągniemy?
Oh, let's break it down! I have you.
To dla mnie było najbardziej prawdopodobne, ale kto wie, może po prostu by się nie dało go namierzyć. Łaska, czy można strollować swoją drużynę i przyciągnąć Mercy, która wskrzesza?
Not on my watch.
Nie, zaznaczenie jest wyłączone. Oj, to by była przesada. Ale można podnieść windą łaskę i wtedy rzeczywiście przerywamy wskrzeszenie. <laughs> Kiriko, po pierwsze sprawdźmy sobie, jak wygląda szybsze strzelanie na pędzie Kitsune. Ale też czy szybciej naładujemy leczącego kwiatka od 0 do 65? Tak, zgadza się. No i teraz interakcja między dwoma życiodawcami albo z samym sobą. Czyli najciekawsze, czy możemy rozstawić platformę na platformie?
Hop on. Lots more options. Time for spring.
Nie, a szkoda, a to by było. Może też dlatego nie da się windy umieścić na ścianie Mei, bo w kodzie gry to jest jakby ten sam rodzaj powierzchni? No to teraz drzewo. Czy platforma podniesie?
Life protects life. Lots more options from.
Tak, i nawet spadnie, jak winda zniknie. Przebrnęliśmy. To czas na podsumowanie. Po pierwsze, co w ogóle się dzieje z przyciąganą osobą? Jej hitboxy są aktywne, można w nią strzelać, uderzać, umiejętności bohaterów zauważają modele postaci. Ale przyciągany gracz jest nieśmiertelny, czyli nie otrzymuje żadnych obrażeń. Co więcej, ma na sobie status, który nazwałem sobie umocnienie, czyli to, co ma Orisa. Zatem nie działają umiejętności crowd control. Zobaczcie na to. Na drodze przyciągania leży pułapka złomiarza.
Come here, will you?
Jak widzieliście, sojusznik został złapany przez pułapkę, czyli to nie jest kompletna nietykalność. Tyle że odporność na crowd control powoduje natychmiastowe zniszczenie pułapki. Jedynym wyjątkiem są modele innych postaci. Tutaj przyciągana osoba kompletnie przelatuje. To Suzuki Riko powoduje kompletną przeźroczystość. Jest różnica. Kolejna kwestia podsumowująca dzisiejsze testy. Widzę tę sporą niekonsekwencję z umiejętnościami, które lądują na ziemi. Dla niektórych nie ma znaczenia, czy wylądowały na platformie lub platforma na nich. Same wskakują na wierzch. Ale większość zostaje na ziemi, gdy rzucimy windę na nie. A i mogą takie sytuacje się zdarzyć. Typu żołnierz sam się zaczyna leczyć, bo smuga go ostrzeliwuje. Życiodawca rzuca mu pod nogi platformę, by uratować, ale tak naprawdę wyciąga go z efektu leczenia. Tak samo Lifeweaver może uwolnić kogoś złapanego w pułapkę złomiarza. No ale dobra, rozwialiśmy sobie kilka wątpliwości i wiemy, jak działają umiejętności życiodawcy w przeróżnych scenariuszach, nawet tych rzadkich. Mam nadzieję, że się podobało, subskrypcje byłyby mile widziane. Trzymajcie się, cześć!